Witajcie! Tutaj LaLiLu! W tym filmiku zobaczysz kolorowy i oryginalny wygląd lalek. Rumi i Zoey biorą udział w konkursie mody. Ale mają dużego rywala, Nicole. Kto wygra? Przekonajmy się w nowym filmiku LaLiLu. Ale najpierw potrzebuję koła fortuny. Hmm, na której sekcji to wyląduje? Zakręćmy nim. Hurra! Pierwszy wygląd będzie dla Rumi. Najpierw musisz wybrać lalkę. Nie potrzebujemy reszty, dzięki. Te loki nie wyglądają dobrze. Przytnij nadmiar. Doskonale. Wyczyść szczypcami. Którą wstążkę wybrać? Fioletowy jest w sam raz. Dodaj trochę kleju wzdłuż części i dociśnij taśmę. Skręć trochę. Przeciągnij nitkę, a wstążka zmieni się we włosy. Prawie jak prawdziwe. Przednie pasma do tyłu. Przekrój jedną część, zwiąż gumką. Zrób kucyki wzdłuż części. Podziel na dwie części. Przeciągnij jedno pasmo i zwiąż gumką. Co za ładny warkocz! Czy otrzymałeś taki sam? Chcemy, by jej oczy były brązowe. A teraz znajdźmy ci strój. Nie w moim stylu. Co sądzisz o tym? Nie lubię bieli. O, podoba ci się?
Wow!
Góra jest w porządku, ale gdzie jest dół?
Hmm?
Przymierz spódniczkę? Nie. Szorty? Nadal nie. Więc uszyjemy coś wyjątkowego. Te stylowe szorty. LaLiLu, przyda ci się. Dobrze, daj mi to. Narysuj wzór przerywanymi liniami. Wytnij nożyczkami. Potrzebne są dwa elementy. Sklej brzegi i zszyj. Oto co mamy. Przymierz. Dodaj pasek do ozdoby. Moja ulubiona bransoletka pasuje do Rumi. Teraz potrzebuję butów. Szybko, załóż buty, czas na wybieg. Pochwal się nowym wyglądem. O, Rumi dumnie kroczy jak top modelka. Już ma fanów. Rumi, jesteś naj! Wygląda na to, że Nicole jest z tego niezadowolona. Co ty robisz?
Hey!
To moja rywalka.
Hey, you.
Czas na wyniki sędziów. Co? Tylko dwa punkty?
Aww.
Ale tak się napracowałam. Nie denerwuj się, kochanie. Spójrz na ekran. Masz siedem punktów.
A tu ci niespodzianka.
Amazing.
Zoey postanowiła wesprzeć swoją przyjaciółkę. Dzięki głosowi Zoey, Rumi rusza dalej. Który wygląd będzie następny? Zakręćmy kołem. O, dwa wyglądy. Rockowy i słodki. Co mogłoby być lepsze? Zoey i Rumi muszą wybrać swoje stroje. Wow, są takie ładne!
How sweet!
Ale zdecydowanie za drogie.
Whoa.
Zoey nie stać na tę sukienkę.
Oops.
Nie bądź smutna, skarbie.
Okay.
Wybierz kopertę. Chcę różową. Lalilu, pomożesz mi? Co jest w środku? Glina samoutwardzalna. Pomaluj dłoń lalki na biało. Użyj narzędzia rzeźbiarskiego do zrobienia małych poduszek. Zrób łapę. Zoey, możesz mruczeć? Miau. <laughs> O, słodki kociak. Potrzebujesz też uszu.
Wow. Amazing.
To zbyt banalne. Weź jasną tkaninę. Odetnij nadmiar. Trochę kleju. Dociśnij. Dodaj elementy do stóp i zamocuj klejem. Szybko wysycha. Chcę więcej łap. Nie ma problemu. Ozdób strój różowym futerkiem. Słodkie kapcie są idealne. Stylizacja Zoey jest gotowa. Rumi, czas iść! Ale nie jestem jeszcze gotowa. Dziewczyny, pospieszcie się. Co? Zostały tylko dwie minuty? Ciężko jest się skupić, gdy panikujesz. Ale Zoey ma pomysł. Spróbuj tego, to powinno pasować. W końcu dziewczyny są gotowe. Hej, Rumi, brakuje ci skrzydeł. Na pewno zabłyśniesz na scenie. Tymczasem zobaczmy Mystery i Nicole. Ich stroje są niezwykłe. A ich spacer po wybiegu nie był przećwiczony. Ale co myślą Rumi i Zoey? Podoba mi się twój wygląd. Co to ma być? Zoey przyznała cztery punkty. Rumi tylko jeden. Nicole to się nie podoba. Zasady są takie same dla wszystkich. Teraz sędziowie, patrzcie na scenę. Rumi jako gwiazda rocka na Halloween. Wow, gitara elektryczna brzmi niesamowicie. Rumi, masz niesamowity talent. Ale Nicole woli klasyczny styl. Teraz przyszła kolej Zoey. Od dawna na to czekałam. Słodki i delikatny wygląd kota. Mrmiau. Daj kciuk w górę, jeśli kochasz koty.
Czas na wyniki. Brawo, to było niezwykłe! Co? Mystery uwielbiał ich występ. Nicole, dziś nie jest twój dzień. Zdecydowane zwycięstwo. Oto twoja nagroda, bierzcie to. Kontynuujemy. Wow, słodki wygląd. To będzie dobra zabawa. Czy mogę iść pierwsza? Oczywiście, ruszamy. Możesz wybrać dowolny kostium. A może babeczka? Nie tym razem, papa. Nicole już wybrała to dla siebie. O nie, co by zrobić? A co powiesz na żelki? To brzmi pysznie. Przetnij opakowanie i wyjmij paski. Rozpocznij od topu. Kropla kleju skleja krawędzie razem. Teraz czas na spódnicę. Wydłuż dzięki paskom w różnych kolorach. Mam też te babeczki. Idealnie pasują do stroju. Szpilki utrzymują wszystko na miejscu. Ładnie zamocowane? Spójrz na ten wyjątkowy strój. Rumi, szybko na wybieg. Cześć wszystkim! Oto mój super strój. Zoey, czekamy tylko na ciebie. Wyglądasz bardzo słodko. A ty jeszcze bardziej. Publiczność jest zachwycona strojami Rumi i Zoey. Dziewczyny są szczęśliwe. Mają nawet małego fana. Dziecko uwielbia słodycze. O, babeczka, chcę spróbować. Nie dotykaj, skarbie, to część kostiumu. Ten lizak jest dla naszej małej fanki. A teraz wchodzą Nicole i Mystery. A babeczka i burger? Zabawne połączenie. Szczeniak zauważył smakowity kawałek. Co wybierze? A, sio, sio! Jestem uczulony na sierść! Nie martw się, Rumi już go złapała. Trzymaj go z dala! Puszysty szczeniak był po prostu głodny. Masz przekąskę. Co dalej? O, konkurs tańca! Dziewczyny uwielbiają tańczyć. Weź szpatułkę. Przyklej do wybiegu. Dodaj ekran. Stara temperówka. Użyję jej do wyrobów. Ozdób. Bum! Teraz strzałki wskazują w różnych kierunkach. Parkiet do tańca dla dwóch zawodników. Konkurs jest otwarty. Kto chce tańczyć? Rumi, spróbujmy.
Hey!
Ale nie wiem jak. Nie panikuj, kumpelo. Chodź, pokażę ci. To proste. Po prostu skopiuj ruchy na ekranie. LaLiLu, jesteśmy gotowe. Puść utwór. Zoey idzie świetnie. Rumi, dołącz do przyjaciółki.
Nicole nie podoba się sukces dziewczyn. Co ona kombinuje? Ups, usterka w programie. Ostrożnie wszyscy! O nie, Rumi poślizgnęła się i straciła równowagę. Ale Zoey zawsze jest gotowa ją złapać. Poszło świetnie!
Wow.
Przybij piątkę.
Woohoo!
Świetna robota, dziewczyny! Gratulacje! Oto wasza nagroda. Zaproszenie do spa dla dwóch osób. Zasługujecie na relaksującą przerwę. O, Nicole? Też chcę spróbować. Odtwórz utwór. Nie, nie, czas dobiegł końca. Teraz czas na sprzątanie. Przeszkadzasz mi. Tak, teraz lepiej. Który pojemnik wybrać? Przejrzysty będzie idealny. Ciasteczka w środku. Podziel się z przyjaciółmi. Owiń pojemnik kolorowym filcem. Zmierz. Wytnij. Sklej krawędzie. Boki są gotowe. Dół będzie różowy. Słodkie małe biedronki. Weź pokrywkę. Tada! Idealne siedzenia. Uwielbiam miękką piankolinę. Taka przyjemna i łatwa w użyciu. Przyklej logo. Dziewczyny to pokochają. Jacuzzi jest gotowe. Ups, na razie brak gości. Rozdawałyśmy ulotki.
Yeah.
Hej, gdzie jest woda?
What?
Chwileczkę. Tada! Trochę mydła. O, ile baniek! Dziewczyny uwielbiają bańki.
Woohoo!
Czas wskoczyć. Przyjaciółki mają czas na pogawędki. Czy mogę masaż dłoni?
Hmm?
Balsam dobrze wygładzi dłonie. Czy możemy przyjść do spa?
Huh?
Wybacz, tylko dziewczyny. A, sorry. W takim razie wypadasz. Papa! Zaczekaj, Nicole, to płatna usługa. O, nie ma problemu. Zapłacę diamentami. O, rozgość się, Nicole. Hurra, dzięki. Szybko do wanny. Dziewczyny, czas minął. Pora szykować się do konkursu. Przejdźmy do warsztatu. Dziewczyny, wybierzcie syrenie ogony. Zoey już wybrała kilka. Fioletowy dla ciebie, niebieski dla mnie.
Wow!
Idealnie, przebierzmy się. Tada!
Wow!
Czas na makijaż. Rumi zabłyśnie niebieską farbą do twarzy. Narysuj falę.
Dodaj bąbelki. Muszelki też.
Wow.
Ozdób jej włosy koralikową wstążką. Przypnij na miejscu. Dodaj perły i serce. Spójrz na to piękno. Niesamowite. Zaczyna się pokaz w stylu oceanicznym. Nicole jest pierwsza. Wiem, że jestem najładniejsza. Rumi, pokaż nam swój wygląd. Wielkie wejście Zoey. Na pewno wygramy pierwsze miejsce. Tłum wiwatuje. Ale Nicole znowu coś knuje. Cześć, Mystery. Spraw, żeby przegrały.
Hey, you.
Nie, to nie fair. Ups. Co ty narobiłeś? O nie. Uruchomiłeś czujnik ognia. Nie, nie chciałem. Ratujcie stroje, szybko. Skąd bierze się ta woda? Rumi, wszystko gra? O nie, twój makijaż. O, katastrofa. Uwaga, czas na wyniki. Nigdy nas nie pokonasz. Kompletnie przegrałam. Rumi, czekaj, jeszcze jeden konkurs.
Hey.
O nie, gdzie są wszystkie stroje? Nicole chciała pozbyć się swojej konkurencji. Mystery, pomagasz jej? To katastrofa. Spokojnie naprawię to. Patrz, liście. Przymierz? Mufiasta spódnica. I kwiaty. Piękne, uwielbiam je. Płatek na top. Pączek kwiatowy na spódniczkę. O, nawet motyl to uwielbia. Zoey wygląda jak magiczna wróżka. Jest piękna. Czas na występ. O, denerwuję się. Gdzie jest Rumi? O! Nicole jest pewna, że dziewczyny się nie pojawią. Zoey, nawet cię nie rozpoznali. Co? Oczom nie wierzę.
What?
Okropny wygląd, nie podoba mi się. Takie oryginalne. Zoey zasługuje na oklaski. O, dziękuję. Brawo, oto twoje punkty. Wow, aż tyle? Ale gdzie jest Rumi? Bez niej nie ma zwycięstwa. Wystąpimy razem. Zejdź mi z drogi.
Hey, you.
I oto nadchodzi Rumi. Wszyscy zająć miejsca. Przedstawienie jeszcze się nie skończyło. Zoey! Rumi! Piątka, kumpelo! Jesteśmy drużyną marzeń.
Yeah.
Mamy to!